Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 go.
Witam, witam w kolejnym dniu Mistrzostw Europy. Dzisiaj zajmiemy się meczami Słowacji z Ukrainą, Polski z Austrią i Holandii z Francją. Wszystkie mecze bardzo ciekawe z naszego punktu widzenia. Nawet ten pierwszy mecz Ukrainy, bo jestem ciekawy, co Ukraińcy pokażą w tym meczu. Ale do tego przejdziemy. Ja Was zapraszam do oglądania, ale najpierw partnerem kanału jest firma L V Bet. Są to zakłady bukmacherskie legalnie działające na terenie naszego kraju. Mają fajne pakiety powitalne, jest to dwa tysiące złotych, jest również weryfikacja w Ekstraklasie, zbijają podatek po y, rejestracji przez miesiąc czasu, a więcej informacji na temat promocji macie na stronie właśnie L V Betu. Link do rejestracji macie w pierwszym komentarzu pod tym filmem, a przy rejestracji używajcie kodu sport predictions. Pierwszy mecz to Słowacja-Ukraina. Bardzo ciekawy mecz, bo dwie skrajnie wypadające kontrastowe drużyny po pierwszej kolejce. Słowacja wygrała z Belgią jeden zero, co jest wielką niespodzianką. No mimo tego, że Belgowie strzelili dwie bramki, ale obie, oba ze spalonych i im cofnęli. Ukraina przegrała z Rumunią. To, że przegrała z dość ciężką drużyną z, z punktu widzenia mm, nawet kontekstu tej grupy, z dość twardą drużyną, ale tu niepokojące, niepokojące są rozmiary tej porażki, bo trzy zero to już trochę no, owłacza hańbą drużynę Ukrainy. Jeśli chodzi o zespół Rebrowa, no to ma jeszcze szansę oczywiście na awans i myślę, że jest to do osiągnięcia. Z tym, że no, są trochę pod ścianą w tym meczu, ale prawdopodobnie go wygrają, zaraz o tym powiem. No i mecz o wszystko, bynajmniej o jeden punkt będzie z Belgami. Więc to będzie ciężki mecz dla Ukrainy, ale Ukraina umie się mobilizować z ciężkimi przeciwnikami. Jeśli chodzi o mm, drużynę Słowacji, no to też kilka jest znaków zapytania. Na przykład Andrzej Duda, nasz prezydent, opuścił boisko w końcówce mm, poprzedniego meczu, no ale niby tam jakieś skurcze miał, do końca jest nie wiadomo, czy on nie ma jakiegoś urazu, więc to by była niezła dziura w reprezentacji Słowacji. W Ukrainie za to wraca Mykolenko. On nie grał w pierwszym meczu. Pozwoli to Zinczeńce na pójście troszeczkę w środek pola, gdzie moim zdaniem w reprezentacji Ukrainy będzie pełnił lepszą funkcję.
Myślę, że z przodu też będą jakieś roszady, może być dodany Jaremczuk, bo Dowbyk, no nie wiem, czy coś mu nie zagrało, ale on był fatalny był w tym pierwszym meczu. To samo Malinowski, w ogóle jak nie, jak nie te osoby, nie wiem, czy nie chcę tam jakichś teorii spiskowych tutaj wygłaszać, ale to była dziwna sprawa. Dla mnie Ukraina wygra ten mecz, jest to dobry zespół, po prostu źle wszedł w turniej, w ciężki turniej, ciężki mecz będzie dla obu tych drużyn, ale widać było po reprezentacji Słowacji, że oni ledwo dyszą w końcówce. Ci piłkarze byli tak przemęczeni, że aż w szoku byłem. No, to są piłkarze z takich trochę mniej znanych klubów, o mniejszej intensywności na pewno. Tutaj widać, że się spieli, dali się wszystko i myślę, że to może się przełożyć w kolejnych meczach, w kolejnym meczu, czyli w tym meczu z Ukrainą, że oni będą mieli troszeczkę mniej sił. Nie wiem, czy ci zawodnicy grali na, kiedyś na takiej intensywności, jaką tutaj wymaga od zawodników turniej, gra turniejowa. Myślę, że w trzecim meczu to już Słowacja zupełnie opadnie sił. Tutaj już będzie widać tego mm, już rezultaty. I myślę, że druga połowa jest dobrą opcją do grania na stronę Ukrainy, że w drugiej połowie padnie gol dla Ukrainy, że drugą połowę wygra Ukraina. Wynik musi być otwarty w tym meczu, no bo Ukraina musi zdobyć teoretycznie najsłabszą drużyną w grupie, która jest najwyżej w tej chwili, <laughs> punkty, bo później ma Belgię i tutaj nieodzowność jest taka, że, że te punkty muszą tu być. Powinien paść over bramkowy, myślę, że Słowacja może wcisnąć Ukrainie bramkę, chociaż wynik bym typował na jeden dwa dla Ukrainy bądź jeden trzy, czyli rozstrzelanie się bramkowe. Overek bramkowy również wrzucamy. No i przede wszystkim to zwycięstwo Ukrainy mi się wydaje, że możemy zrobić jako podstawę. I kolejne pytanie konkursowe to ilu reprezentantów Słowacji z kadry na Mistrzostwa Europy, na to Euro, gra lub, lub grało w Lidze Polskiej. Teraz sobie powiemy o naszym meczu, o meczu reprezentacji Polski z Austrią. Albo nie mam nic do powiedzenia. I tyle, nie będzie typu. Dobra, nie będę żartował, bo to chyba będzie najdłuższa wypowiedź. Nie będę też od razu leciał z jakimś hejtem, bo po co? A z jakichś takich statystyk, co można wywnioskować, to to, że Polska strzela dwa, blisko trzydzieści, dwa dwadzieścia dziewięć gola na mecz, Austria jeden osiem. E, tutaj był brany pod uwagę współczynnik wyjazdowy, domowy, no ale no tutaj Polska jest traktowana jako, jako gospodarz. Średnia bramek w pierwszej połowie to jeden, równo jeden, czyli zawsze gol pada, średnio oczywiście, w tym meczu pomiędzy Austrią a Polską, przynajmniej jeden w pierwszej połowie.
Średnia mm, liczba bramek na mecz przeciwko Austrii wynosi dwa przecinek czterdzieści, jest to bardzo duży współczynnik, co sugeruje nam dużą ilość bramek. Polska zdobywa jeden przecinek sześć gola w meczu przeciwko Austrii, a Austria zero przecinek osiem gola przeciwko Polsce. To ciekawe. No i ostatnie pięć meczy Austrii z Polską to Polska trzy razy wygrała i dwa razy był remis. Austria nie wygrała nigdy. Chyba tutaj legnie ta statystyka. No ale po naszej stronie jest statystyka. Statystyka przemawia totalnie na stronę polską. Ja jestem sceptyczny i mimo, że zawsze trzymam się statystyk, w tym wypadku się nie podtrzymam. Nie, nie to, że ciągnę swoją narrację od początku turnieju, tylko po prostu myślę, jak jest, oceniając szczerze bardzo dobry występ Polski przeciwko Holandii, ale trzeba przyznać, że Austria jeszcze lepiej grała przeciwko Francji. Tutaj porównując Holandię a Francję, no to mi się wydaje, że możemy się ukłonić do Francji. No i porównując tak niespodziewaną grę Polski i Austrii, też bym się ukłonił w stronę Austrii mimo wszystko. Polska robi bardzo dużo błędów. Austriacy mieli nawet wyższe posiadanie piłki niż Francja. Mieli pięćdziesiąt jeden procent posiadania piłki. Z drużyną, która zazwyczaj podporządkowuje sobie przeciwników i podporządkowuje swoją grę właśnie pod dominację na boisku. Tak więc tutaj się Austria bardzo ładnie przeciw-, sprzeciwiła temu. Jest to bardzo zorganizowana drużyna, mm, przerywająca akcję na faul, bardzo ostro grająca. Spodziewałem się wcześniej w meczu z Holandią takiej ostrej gry właśnie po stronie Polski, gdzie widziałem pewnego rodzaju dominant w naszych zawodnikach i to przełożyłoby się na, mi się wydaje, mniejszą porażkę bądź trochę lepszy rezultat dla Polski. Tej agresywności było za mało w drużynie polskiej, co świadczą o tym kartki albo ich brak. No i też ilości faulowe. Tutaj będzie zupełnie inaczej. Tutaj myślę, że nasi zostaną trochę podjudzeni bardziej, bo Austriacy bardziej kopią nawet bez piłki, co nie widać, co jest niewidoczne dla sędziego. Tak więc to będzie strasznie brudny mecz dla mnie i będzie dużo kartek. Możemy grać overkartkowe w tym meczu. Mimo wszystko jest to mecz przegrywów, bo obie drużyny przegrały pierwsze mecze i są w sytuacji takiej, że tutaj punkty są pewnego rodzaju musikiem. Wynik z boiska i tutaj Was zaskoczę, dwa zero dla Austrii, albo dwa jeden, albo trzy jeden dla Austrii. Bramek mimo wszystko powinno statystycznie paść sporo. No i myślę, że może paść, ale myślę, że może paść z tej jednej strony, z strony austriackiej dość dużo. Dlaczego? Myślę, że destabilizacja naszej obrony, też jeden poważny brak w niej, no i poziom obrońców, poziom popełnianych błędów w obronie będą miały tutaj dominujące No, po prostu przeważą na tym, że, że Austria postrzela te bramki po e, błędach, bo Austria umie wykorzystywać błędy, jest na pewno bardziej staranna w tej tutaj mm, statystyce. Jeśli chodzi o nasz problem. Myślę, że będzie problem <clears throat> również i w ofensywie. A z tego względu, że e, no, nie wyobrażam sobie czegoś innego jak wystawienie Lewandowskiego. No ale raz, Lewandowski bądź co bądź, mimo że jest wielką naszą nadzieją i zawsze nam daje jakiś, jakąś ogładę z przodu, to tym razem myślę, że może być przeszkodą do tego, żeby ten rezultat był dobry. Po pierwsze jest bez formy, no to się nie oszukujmy, jest bez formy nawet w tych meczach towarzyskich. Jak grał, to grał bezbarwnie zupełnie. Rozumiem, że mógł się oszczędzać, ale w fazie treningowej również nie za bardzo chyba w ogóle wchodził w te treningi. Nie wiem, jakie ma problemy, jakiego rodzaju ma problemy, czy już to jest jakiegoś rodzaju wypalenie po sezonie, czy może przemęczenie, zbyt intensywna gra w Hiszpanii. Nie wiem, życzę mu jak najlepiej, ale nie jest dobrym pomysłem wstawianie go w pierwszym składzie. A jest więcej niż pewne, że w tym pierwszym składzie wyjdzie. I to jest błąd, bo jeżeli nawet by mógł wejść w środku meczu ze zmiany, to byłaby lepsza opcja. Ale nie sądzę, żeby Probierz nie wystawił go w pierwszym składzie, bo również na pewno jakieś naciski ma z tyłu. I tak naprawdę tutaj nie dość, że forma, to jeszcze po kontuzji. On nie jest w cyklu treningowym, mimo że sobie pobiegał ostatnio, no ale no bez przesady. To będzie problem. I też będzie ciężko go zdjąć z boiska, bo wiadomo, że nawet jeżeli będzie utykał, coś tam no, będzie mu nie szło i będzie chciał zejść z boiska, to też to będzie źle odebrane przez stronę kibiców. W sensie znowu opinia publiczna się podburzy, dziennikarze się podburzą, że zdejmujemy Lewandowskiego i dlatego pewnie przegramy. Strasznie mnie dziwią takie opinie. Lepiej jakbyśmy grali bez niego, bardzo ładnie nam wychodziła gra bez niego, chociaż te chłopaki się starali w to, co grali. Jeszcze jednym mankamentem jest Zieliński, który też zapewne wyjdzie w pierwszym składzie, a moim zdaniem nie jest potrzebny do ciągnięcia gry w pierwszym składzie. Może wyjść z ławki również na jakieś szybkie akcje. Później już w drugiej fazie meczu popełnimy taktyczny błąd. Tak mi się wydaje i to będzie przeważało na tym, że później już tego wyniku się nie da um, uratować. Przegramy ten mecz z Austrią. Myślę, że po tak dobrej grze w pierwszym meczu tutaj będzie dotkliwa porażka i mimo że tego nie życzę, no to powinniście być na to przygotowani. Jeśli chodzi o konkretne wyniki, to już Wam je podałem. Możecie spróbować over bramkowy, możecie spróbować, że Austria strzeli dwie bramki.
Yy, podstawą, taką typową podstawą tego, co musi paść w tym meczu, to rzuty rożne ze strony Austrii. Powyżej pięć i pół rzutu różnego, sześć rzutów rożnych na koncie Austrii. Myślę, że ogólnie overowo możemy grać rzuty rożne. Jest to dana statystyczna, która powinna wejść overowo na bardzo dużym pułapie w tym meczu, jak również kartki. Podstawa tutaj rzuty rożne na overze. Możecie przechylać się w stronę Austrii, możecie przechylać się na ogólne rzuty rożne. No i faule, kartki, tego typu rzeczy statystyczne możemy tutaj zagrać w tym meczu. Pytanie konkursowe, kto z reprezentacji Polski strzelił bramkę Ukrainie na Euro dwa tysiące szesnaście? Mecz Holandii z Francją. Bardzo ciekawy mecz i bardzo na pewno fajny będzie do oglądania. Holandia generalnie strzela dwa osiemdziesiąt trzy współczynnika gola u siebie, Francja jeden sześćdziesiąt siedem na wyjazdach, tylko tak jak mówię, tu są rozróżnienia domowe, wyjazdowe. Jeśli chodzi o pierwszą połowę, to jest to średnia jeden przecinek czterdzieści gola na pierwszą połowę w meczu przeciwko, meczu przeciwko, w meczu drużyny Francji i Holandii, czyli te bramki padają przynajmniej jedna i trochę w pierwszych połowach. Tutaj też jest dla Was dobry sygnał, że możecie zagrać, że bramka padnie w pierwszej połowie, albo nawet dwie, bo jest na to duża szansa. Średnia liczba bramek w spotkaniach pomiędzy Francją i Holandią to trzy i dwa. Bardzo wysoki współczynnik, bardzo dużo tych bramek pada. Bardzo często Francja wygrywa wysoko. Holandia zdobywa jeden osiem, zero osiem przeciwko gola przeciwko Francji, a Francja przeciwko Holandii dwa czterdzieści na mecz. O Jezu, bardzo dużo. W ostatnich pięciu meczach Holandia wygrała tylko raz, a Francja cztery. Jest info, że nie zagra Mbappe w tym meczu. Nie wiem czemu, ale nie zagra. Może mu się nie chce, może musi jechać gdzieś tam sobie połazić. E, mają wygrany pierwszy mecz. Hmm, może się nie chce męczyć, może chce poczekać na Wielką Polskę, żeby jej strzelić bramkę na przykład. Dobra, ale ogólnie tak czy inaczej Mbappe nie zagra. E, wypadałoby tutaj w tym meczu postawić podział punktów. Jest to wielki turniej, no ale myślę, że klasy dwóch tych drużyn aktualnie, umiejętności dwóch tych drużyn aktualnie wskazują ewidentnie na Francję. Francja, za Francję, zwycięstwo Francji płacą powyżej dwa. To też mnie bardzo dziwi i moim zdaniem możemy zrobić to jako podstawę. Wejdzie Francja, Francja powinna wygrać ten mecz i będzie miała już spokojną pozycję w grupie i przeciwko Polsce wyśle drugi garnitur, z czego Polska się bardzo będzie cieszyła, no ale drugi garnitur myślę, <laughs> że, że Polsce jeszcze bardziej mocniej może dokopać niż ten pierwszy. No ale Francja będzie czuła już taki oddech spokoju, jeżeli pokona w tym meczu reprezentację Holandii. Podstawą Oprócz wygraną, Fra- wygranej Francji zróbmy over, dużą ilość strzałów w tym meczu i dużą ilość rzutów rożnych w tym meczu. Będzie na pewno dużo. Jeśli chodzi o same nazwiska, czyli o statystyki zawodników, strzelca bramki bym tutaj nie typował, ale zatypowałbym Gakpo. Gakpo, Gakpo, każdy mówi inaczej na niego. Najbardziej mnie śmieszy Szpakowski, jak go wymawia. A jest to błędne mimo wszystko. Ja wymawiam Gakpo i, i tak jak się pisze i mam wyrąbane, jak się nazywa. Ważne, że wy wiecie, o kogo chodzi. Overowo liczbę strzałów na tego gościa, bo jak widać w meczu z Polską dobrze mu to szło, jest gra na niego, tak więc tutaj będzie podobnie, będzie oddawał te strzały na pewno jakieś. Przynajmniej dwa strzały, jest już bardzo ładny kurs, mogą być nawet niecelne. Tak więc jako dokładka do kuponów jak najbardziej opcjonalne jest, są te strzały Gakpo. Cztery kupony dla Was, na pierwszym klasycznie wygrane zespołów Ukrainy i Francji. Francja dwa dwadzieścia pięć. No bardzo mnie to dziwi. Ukraina dwa dziesięć ze Słowacją. To też mnie bardzo dziwi. Ładny jest przelicznik, tak więc idziemy w te dwie drużyny. A w drugim mamy rzuty rożne reprezentacji Austrii. Przynajmniej pięć rzutów rożnych na ładnym kursie. No i over w meczu Holandii z Francją. Over oczywiście bramkowy, za który płacą dwa zero. Tak więc tutaj bukmacherzy myślą, że będzie mało goli, albo chcą, żebyśmy myśleli, że będzie mało goli i że jak zobaczymy taki wielki kurs w postaci jeden dziewięćdziesiąt sześć, to się przestraszymy i może zagramy tą mniejszą opcję. Nie przestraszymy się. Dalej mamy rzuty rożne w meczu Holandia-Francja, przynajmniej osiem. No i Ukraina ze Słowacją powyżej kartek trzy i pół, czyli cztery kartki muszą być żółte w tym meczu. Do tego następny kupon to kartki w meczu Polaków z Austrią. No i tutaj mówiłem, że to może być agresywny mecz i prawdopodobnie będzie. No i Cody'ego Gakpo, mm, dwa strzały, bardzo ładny kurs za dwa czyste strzały, znaczy nie czyste, nie muszą być czyste, nie muszą być nawet światło bramki, mogą być nawet zablokowane, ale ważne, żeby były. No i takie kupony cztery, w ilości czterech, aż dla Was. Zapraszam do grup V I P-owskich, mamy je z różnych dyscyplin. Jeżeli jesteście zainteresowani dołączeniem do którejś z grup, do współpracy, zapraszam drogą mailową sport predictions kropka p l małpa gmail kropka com. W lidze typera mecz Słowacji z Ukrainą, Polski z Austrią i Holandii z Francją. Takie trzy mecze typujemy w dniu dzisiejszym. Ranking macie widoczny, jeszcze nie zaktualizowany. Będziemy aktualizować w przyszłych filmach. Ja Was zapraszam do zabawy. Pamiętajcie, by w swoich komentarzach zostawiać godzinę Waszego typu. I powoli kończymy nasz dzisiejszy film. Ja życzę reprezentacji Polski jak najlepiej. Mam nadzieję, że się postawią Austriakom, że zdobędziemy jakieś punkty w tym meczu. Chociaż jak wiecie, po analizie jestem sceptyczny. Jutro kolejny film o tej samej porze co dzisiaj. Zostawcie lajka dla zasięgu, subskrypcję dla kanału, jeżeli możecie. Ja widzę się z Wami już jutro.